Bo mamy mówić dzisiaj o organizacji bez organizacji i o organizacjach bez przywódców. Dlaczego? Bo przywódców najłatwiej wyciąć. Widzę Smoleńsk. Może też wpoić w obywateli, bo trzeba wpoić w obywateli, że to oni są podmiotem państwa, a nie odwrotnie. A nie służą państwu, oni są podmiotem. Obywatele mówią, bardzo przepraszamy, ale państwo to my, to my. A wy to jesteście urzędnicy z wyboru lub z nominacji, wszystko jedno, opłacani przez nas z naszych podatków, żebyście nam służyli. No jesteście po prostu jak lokaje. Kamerdynerzy, macie to robić, a nie wywraca wam się we łbie, że wy tu macie coś do rządzenia. I zmiana kultury politycznej prowadzi do tego, żeby w ludziach wyrobić poczucie, że to jednakowoż oni i wolę, żeby aktywnie zmieniali, kształtowali swój los, a nie czekali, że ktoś za mnie coś zrobi. Ktoś mi tu powie, przyjdzie jakiś rząd, który mi coś da. Guzik, prawda? Żaden rząd nikomu nic nie da, może ukraść, ale nie rząd. I to wszystko jedno gdzie. Dopiero jak się kulturę zmieni, dopiero jak z jednej strony będą ludzie świadomi, że to oni są tym podmiotem, tą substancją, która tworzy państwo, a nie urzędnicy. I dopiero wtedy można będzie pracować i dopiero sami ludzie, kiedy pojmą, że to oni są najważniejsi w państwie, a druga strona, że tak powiem, urzędowo, urzędniczo-polityczna, pojmie, że oni są od służenia temu suwerenowi, którym są obywatele, społeczeństwo, no to wtedy może zacząć się dziać gdziekolwiek, obojętnie, czy w Polsce, czy gdzie indziej, bo w tej chwili wszędzie jest to samo, ta sama zgnilizna, to zacznie się może coś lepszego. Gdzie pan ma tą myśl i tego ducha? Co zrobiono natychmiast po 89 roku? Proszę pana, opluto wszystko, co polskie i to trwa od 89 roku. Czyli to już trwa 10, 23 lata, czy 25 lat. Ma pan ciśnienie 25 lat opluwania. I co, jaki jest tego skutek? Skutek jest ten, że jest kilkadziesiąt tysięcy młodych ludzi na marszu 2 dni temu niepodległości, tak? I to są wszystko młodzi ludzie, którzy nie mają ochoty ani wyjechać z kraju, chcą tu zostać i tu być. Ale to jest skutek tego jest taki, że dwa pokolenia są zniszczone.
Bo moje pokolenie się nie nadaje, Wojtka pokolenie się do niczego nie nadaje. Dlaczego? Dlatego, bo myśmy byli zdolni przetrwać, przetrzymać, nie dać zgasnąć pochodni, chuchać na nią, żeby się tylko żarzyła, ale nie żeby się zapaliła, bo to wtedy było niebezpieczne. I to potrafiliśmy przetrwać, przenieść. Drugie, co my umieliśmy i do końca dzisiaj też umiemy, demontować. Do demontowania to moje pokolenie jest znakomite. Natomiast do budowania już nie. I dlatego wszyscy politycy mojego pokolenia ja nie znam, a przecież mnóstwo z tych osób i to z lewa, prawa, wszystko jedno, ja w jakiś sposób kiedyś poznałem. I ja żadnego wśród nich nie widzę ludzi, którym ja powierzył los państwa. I emanacją tej organizacji sieciowej jest organizacja bez organizacji i ruch, obojętnie, czy to będzie oporu, czy nie oporu, czy ruch budowy. Oporu jest dlatego, że to tak się przyjęło mówić, że to jest leaderless resistance. Tak, więc że to jest ruch oporu. To niekoniecznie musi być ruch oporu. To może być ruch budowania, wręcz odwrotnie. W każdym razie nie ma organizacji hierarchicznej i jest to kolejna forma, logiczna, dalsza forma organizacji społecznej, historycznie patrząc. Bo jakie były organizacje społeczne? Była organizacja rodzinna, prawda? Później był ród, czyli wiele rodzin zgrupowanych tam jednego przodka, wokół jednego przodka. Potem była organizacja plemienna. Później z plemiennej wyrosła hierarchiczna, królestwo. Potem, teraz wymyślono wcześniej, będziemy organizacja rynkowa. Wszystko nam zorganizuje rynek. Natomiast teraz rewolucja technologiczna robi, informacyjna zwłaszcza, wykreowała organizację sieciową. To są ludzie, którzy się łączą informacją, a ich nie interesuje nawet specjalnie kapitał, nie są połączeni, nawet naród nie jest dla nich łącznikiem, to są kwestie sympatii i wspólna myśl. I to jest to, że to już jest wspólnej myśli. Nie, RAND to ma bardzo fajną definicję. Jak oni twierdzą, drogą badań i analiz pomagają ulepszyć procesy rządzenia i podejmowania decyzji. To jest po prostu firma, która się zajmuje analizą tego, co się dzieje na świecie w różnych sferach, a głównie w tej chwili społecznej, Żeby doradzić na rzecz Armii Stanów Zjednoczonych. Głównie to oni pracują dla wojska.
Jak się to pisze?
RAND, RAND, RAND Corporation. I oni robią raporty. Tam jest bardzo dużo mądrych różnych ludzi, a jeżeli nie mądrych, to przynajmniej wygadanych. <clears throat> Z punktu widzenia aparatu władzy i go zachowania, jaki by on nie był, a nie z punktu widzenia interesów społecznych, bo RAND jest od obsługi rządzących, a nie od obsługi społeczeństwa. I oni piszą tak. Ten uzyska przewagę, kto opanuje umiejętność tworzenia form sieciowych. Czyli innymi słowy mówiąc, kto opanuje umiejętność tworzenia skutecznych organizacji bez organizacji. Przebieg i wynik konfliktu zależy od stopnia posiadanej wiedzy, moi państwo. To dlatego się likwiduje edukację. Prawda? Bo im mniej edukacji, tym mniej wiedzy. Ten z przeciwników osiąga przewagę, kto w wyższym stopniu opanuje sztukę operacji informacyjnych oraz zarządzania postrzeganiem. Zarządzanie postrzeganiem to jest piękne sformułowanie i niesłychanie groźne. Bo zarządzanie postrzeganiem to jest co? To potrafi tak zmanipulować świadomość innych ludzi, że będą robili i postrzegali i myśleli to, co ja chcę, co ja im zarządzę. To jest zarządzanie, tak będą widzieli świat otaczający ich, jak my im zarządzimy. To jest zarządzanie postrzeganiem. To jest, jak mądrzy ludzie, cadykowie z Randu wymyślili, ponieważ jest to organizacja bez organizacji i ruch oporu bez przywódców zasadza się na jedności myśli i na katalogu wartości, w związku z czym, czyli jak oni to używają sformułowania narracji, w związku z czym <clears throat> nie, to jest walka narracji i trzeba, czy to walka katalogu wartości, trzeba wymyśleć taki katalog wartości i taką narrację, która będzie lepsza od narracji tamtych.
Mieszać narrację.
Oni się panicznie boją, a to nie są głupi ludzie i to są, ja nie jestem socjologiem, oni są socjologami, to nie są głupi ludzie, ale dochodzą do wniosku, że jest jedyny sposób likwidowania takich organizacji połączonych wspólną myślą i miriad dobrych grupek tak samo myślących, jest to zrobienie, wymyślenie pomysłu, kontridei lub zakłócenie tego, lub zakłócenie, czyli to, co jest, bo druga jest wersja, to jest zakłócenie i tamtego toku myślenia i wprowadzenie fałszywych elementów do katalogu wartości.
Ale dosłownie. Oczywiście.
Żeby nie dopuścić do powstania organizacji, bo to jest jako likwidacja istniejącej lub niedopuszczenie do powstania organizacji bez organizacji i organizacji bez przywódców, którzy przywódcy w określonym momencie wyłonią się. Bo to jest tak zwany poziom doktrynalny, na którym to jest, odbywa się. No i poza tym można, że można robić jeszcze sobie taką wojnę, toczyć na zasadzie technologicznej, więc to tutaj zasada technologiczna to jest właśnie była ACTA, próba zrobienia czegoś takiego, że to stłamsimy możliwości technologiczne, ograniczymy tak, żeby nie można, żeby łączność tych grupek małych o tych samych poglądach nie zakłócić albo ograniczyć, albo po prostu zastraszyć tych ludzi, żeby się bali wyrażania własnych poglądów. No i dlatego nie należy schodzić do konspiracji i otwarcie wyrażać swoje poglądy, bo sam fakt wyrażenia otwartego swoich poglądów powoduje, że słuchacze tychże poglądów zaczynają mieć odwagę sami.